Ogarnąłem, jak zrobić taką bardzo prostą wyrzutnię.
Jak?
E, potrzebujesz tylko kół i kół i drewna. Czy tam jakiegoś klocka dziwnego. I bierzesz, robisz coś takiego. Jeżeli będzie ci się chciało, patrz. Bierzesz, stawiasz... Um, kurde, postawię tu. Robisz coś takiego. Pyk, i dookoła montujesz koła. Z dwóch stron. I robisz, żeby się kręciły z maksymalną mocą. Później na to wchodzisz i cię wypierdziela tak w przód.
<laughs> Musimy to przetestować, ty. Czekaj.
Zrób to. Ja tylko dokończę plac zabaw.
A czemu usunąć koła?
No bo to było tylko takie poglądowe, żebym ci wytłumaczył, jak to działa. Znaczy, jakby miało to działać.
Dobra, no to po poglądałem. A ja fuck, dobra. Nie zrobiłem bearingsów.
Fuck. No, no właśnie. Dlatego usunąłem te koła. Rozumiesz teraz, czy...
Tak, tak, teraz, teraz dopiero wpadłeś na pomysł, żeby powiedzieć mi o tych bearingsach. Znaczy, żeby, no właśnie. Tak.
Ja... Nie, to wygląda dziwnie, ale dobra, niech sobie będzie coś takiego.
Kurde, czemu na guziku chciałem to zamocować? Tego nie wiem, ale tak działa.
Muszę być, wiesz, z maksymalną mocą najlepiej, żeby to działało. I w jedną stronę muszę się kręcić. <laughs> Te, takie rzeczy na placu zabaw muszą być.
<laughs> Wy, wyrzutnia?
No, wyrzutnia dzieci.
<laughs> Też miałem swoją wyrzutnię. <laughs> Wyrzutnię dzieci, ale małych dzieci.
No oczywiście, no to trzeba zaznaczyć.
Zaznacz. <laughs> Zaznacz, trzeba zaznaczyć.
Bo, e...
Dobra, no to...
Czekaj, ja zrobię tu znaczek. Dobra, rób, rób, nie, nie, rób co tam robisz.
Nike?
Klocki mi.
Ty chuju, specjalnie to robisz.
No nie robię tego specjalnie.
Specjalnie, ja widziałem, jak to specjalnie robiłeś, więc nie kłam.
No, tak specjalnie, specjalnie. No.
Dobra.
Okej.
Daj na pewno moc, reaktor wytrzyma.
Andrzej Duda.
No, czy, co? Ale czemu ty prezydenta? To jest twój prezydent.
No wiem. Znam ziomeczka.
Ej no, what?
To jest sła...
Ułożony.
Wow! Widziałeś?
Nie.
Jak mnie to jest, zobacz, tutaj mnie wywaliło. Z tyłu za tobą. Tu mnie wywaliło. Ej.
Gdzie jesteś?
No tu! Tu!
Aha! Lil. Czekaj, to się...
No, tak mnie wypierdzieliło.
W którą stronę to? To w przeciwną stronę się kręciło, czekaj, teraz się kręci dobrze.
A. A czy chyba jedno...
Wow!
Fajne, nie?
<laughs> Bez kitu. Zarąbiste.
No, a to dzisiaj odkryłem właśnie u siebie jak tego, jak nagrywałem i mam coś takiego.
Fajne. Ty, ale można by było jeszcze zrobić tak trochę wyżej, bo to zawsze wywala w górę.
No.
To czekaj.
Nie mnie wywala na boki. Okej. Wow! Adam Małysz po prostu.
Wow, ale Akbar.
Tak, czemu ta karuzela się kręci?
Bo jest ładna.
Nie mogę jej wyłączyć?
Dobra. No nie można.
Super karuzela.
I nic na to nie poradzisz, dobra.
Jak ci się podoba ta rzecz?
Całkiem spoko, dwa na dziesięć dałbym.
Aha, spoko. Podoba mi się też.
Ocena sprawiedliwa.
Sprawiedliwa.
<laughs> Moim skromnym zdaniem.
Czekaj, czy coś jeszcze jest na placu zabaw? Wiem. Papier toaletowy.
Papier.
Ju- już, już zrobiłem papier toaletowy, super jest. Chyba że można wykorzystać do czegoś papier toaletowy, ale nie, na placu.
Można do wycierania pitonga, bo znaczy mm, e, e, to nie miało miejsca. Takie sytuacje <laughs> powinny się zdarzać. Nie, no dobra, nie wiem o czym mówię, ale jest okej. Czekaj. Teraz napad... O fuck.
A może zrobimy boisko do tego, do grania w siatkówkę.
Ej, ale hokeja można zrobić, bo, bo można zrobić tu hokeja.
A, można zrobić! Ej, to jest dobry pomysł.
No. To jest dobry pomysł.
Dlaczego ty wpadasz na takie pomysły?
<laughs> Jestem głupi. Ej, Jezus.
O kurde, jak to zrobiłeś, fajnie.
Czekaj, ciekawe, czy to będzie w ogóle fajnie działać.
Stoję, czekam.
Stoję tu i czekam, i czekam. Czekaj. Ale weź stan na pierwszym, no na najniższym. To teoretycznie powinno wypierdzielić tak fajnie. Uwaga.
No.
Cel. Pal.
Nie, nie wywaliło.
E, tak samo.
No, nie, nawet mniej wywaliło chyba.
Tak?
Mhm.
To jest, to jest niemożliwe.
Gdzie ty jesteś?
To gdzie ty jesteś? Aha.
A tu jestem. Czekaj, zobaczę, jeżeli się wchodzi. Wow! Pyk, o, teraz wywaliło, jeżeli e, wziąłem z rozbiegu.
No bo to trzeba dobrze wskoczyć, widzisz.
No.
Jej!
Spoko sprawa.
<laughs> Bijemy rekordy, kurde. O, zobacz klockiem, gdzie wylądowałeś.
O, dobra, okej, dobra, okej, spoko, spoko. Pod, pod sobą.
Kurde. <laughs> Niedobrze.
Czekaj.
Ty, ej, można zrobić?
Skoki narciarskie.
I tam do góry drugą maszynę, żeby jeszcze bardziej wywalała. Taki multum skoków.
O kurde, no. Ty, jeszcze dalej poleciałem, o co chodzi?
O fuck.
Nie wiem, jak to jest możliwe.
Ej, dobra, mam pomysła.
No, dawaj.
Tu stawiamy drugą maszynę. Gdzieś na tej wysokości. Która będzie jeszcze dalej wyrzucać. Rozumiesz?
Ej. A, i na górze ona będzie, czy tutaj?
No taką samą, identyczną. No, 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 nie, może trochę wyżej.
Aha, tutaj, dobra.
Czekaj, zobaczę, czy skoczę na ten podest. Może jak skoczę na ten podest, to też zobaczysz.
Okej, spoko. Ja też zobaczę. Ja też. Mhm.
Ujej!
Muszę się upewnić.
Ga. Geronimo!
Trochę <laughs> dalej nawet, ale...
Jestem na podejście. Na końcówce podestu w sumie.
Yy... Coś na końcówce, no dobra, to czekaj. Weź nogę, dobra, dziękuję.
<laughs> Weź nogę. Spoko, spoko.
I, i, i krzyknij mogę, dobra. I teraz tak.
Ja się pohuśtam.
Pochuśtasz się, no to pochuśtaj się. Aha, na huśtawce.
No.
<laughs> Tak ci się podoba? Sam se zrób.
<laughs>
<laughs> Cebulo, kurde.
Cebulo, ty najgorsza. Ej, czekaj, ja zrobiłem to, to, to. No ja zrobiłem więcej rzeczy.
Nieprawda.
Tak, zrobiłem...
Ja nie uważam tak.
Zrobiłem wszystko w sumie.
A zrobiłeś tsunami w Azji?
To?
A zrobiłeś tsunami w Azji? W Azji?
Tak.
Ja też.
Okej.
Okej. <laughs> Chuju. Miałeś nie zrobić. Czemu to zrobiłeś?
Um, w sumie nie wiem. Dobra, ja już jestem, ja jestem gotowy, już lecę. Powiedz kiedy.
A czekaj, ja... Czekaj, tu ja muszę to zmajstrować to wszystko.
Wiesz, jaki miałem pomysł fajny? Żeby zorganizować, yy, był chyba program na T V N Wipeout? Coś takiego. Ten tor z przeszkodami.
Aha, no.
I coś takiego można by było tutaj zrobić.
W krapie? W, w skrapie?
<laughs> Tak, tak. O, i akurat trafiam tutaj, także jest git.
No. Teoretycznie można by było, masz rację.
No, nawet mam yy, parę pomysłów na pułapki, wiesz, także...
Na pułapki? Wow.
Na papki.
Papki, <laughs> pap, papkierze.
Wow, ej, ty, powiem ci, że czasami nawet za tym ląduję.
Ej, aha. Czemu to nie działa? A to nie ma pełnej mocy. Dobra. Michasz.
<laughs> Biegnę.
<laughs> Biegnij, biegnij!
Szybko, szybko, szybko!
Michasz! Michasz!
<laughs> Czemu ty tak mówisz na mnie?
Bo jest... <laughs> No, oznacz, oznacz!
Wow! Czekaj, jaka eksplozja fajności to jest.
Ekscytacja! Eksplozja fajności.
Kurde.
To jest kolej transsyberyjska.
Lek leci!
O, nie trafiłem! Ma, oj, ale mnie w dół spizgało. Chyba wysłałem.
A czekaj, uwaga. Widzisz mnie?
Lecisz?
Lecę! I... O kurde, mnie w dół, ale teraz w dół mnie, wiesz?
Wow!
Bo muszą być jeszcze jedne koła tutaj.
Wys... Tak, muszą być.
No, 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 bo nie ląduję na środku tych kół, tylko w ogóle mieliśmy ten, wybudować plac zabaw i coś tam, jakąś śmieciarkę czy inne gówna.
Ja to zaraz zrobię.
Mamy lepsze rzeczy.
Dokładnie.
A, jest! Odbiłem się. Dobra.
Od, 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 dokładnie. Od tego.
No, od tego, od tego twojego czegoś. Dobra, ja tutaj wylądowałem.
I... No co połączy? Nie może się łączyć, co?
Serio?
Bo za dużo klocka jest na tym wszystkim. Czekaj. Tu? To powinno, aha, to powinno na full moce. Na full mocy, Jezus.
Działa?
Działa, no.
Dobra, <laughs> biegnę.
No, FLOTHAR, dawaj.
I rozpędzam się. Skok idealny. O, jak ja tam Małysz!
Szkoda, że nie można kopiować całych tych, hej.
No, ale zarąbiste to jest. I... O kurde, ale ciebie...
O!
A, ty, ty jesteś jakiś taki, no...
Upośledzony.
No. <laughs> Jeszcze raz, dawaj, ja sobie zobaczę teraz.
W ogóle można by zrobić taką, wiesz, żeby wzniosło w ciul w daleko. What?
Ale czemu tak cię wypierdzieliło teraz?
Nie mam pojęcia. Bo jestem mały, że jestem stochem.
Tak, pewnie tak, pewnie dla, dlatego.
Ta, tak, tak było.
Ale spróbuj w to wycelować.
No spróbuję.
I... No ty jesteś głupi po prostu.
No kurwa, obok. Jesteś się trzeba urodzić po prostu, słuchaj. Ale wiesz, zrobić tak co jakiś czas, takie coś? O, trafiłem, ale kurde w dół poleciałem.
Wow, a ja... A ja za daleko teraz poleciałem znowu.
No i kto jest głupi?
No ty?
Eee, nieprawda.
Chyba.
O, chyba, teraz już nie wiesz, kurde.
No właśnie, nie mam pojęcia.
Kłamczuszku.
Leci? O, przepięknie.
Jej! Dobra. Ty wiesz co, ale...
Dalej, dalej poleciałeś? No mów, mów.
Do, dokładnie dalej. Ale można by zrobić coś takiego, żeby to w powietrzu jeszcze się odbijało do góry.
O kurde.
No. Czekaj, weź, weź, o, weź, weź skocz na pierwszym.
Wow. Dobra.
Ja zobaczę mniej więcej, na jakiej wysokości osiągasz maksimum.
Spoko, spoko.
Co tu, co tu się będzie działo, to ja nie wiem. Okej, gdzieś tutaj. Okej, jeszcze weź jeden skok dla pewności.
Spoko, spoko. Już biegnę.
Teoretycznie w tym miejscu, gdzie mam teraz kursor.
Ale kurde, fajne rzeczy można tu robić w tym skrapie.
Dokładnie.
No, jak się, jak się ogarnie właśnie takie podstawy.
<laughs> No dobra, tylko że trochę niżej, gdzieś tutaj. E, dobra.
To był średni skok.
Chodź, stań przede mną.
E, gdzie jesteś? Aha, tutaj.
Tak mniej więcej w linii prostej z, z maszyną.
Którą maszyną?
E, to pierwszą, ale w sensie, no tak, wiesz, jakbyś był układem współrzędnych. Albo czekaj, zaznaczę może to. O kurde, coś tak. Ojej. No dobra, ciul.
Co ty robisz?
Nieważne, to będzie gdzieś tutaj chyba. O, gdzieś tu, gdzieś tu jest maksimum.
Aha, dobra, a ja mówię, co, co ty w ogóle mierzysz?
Tylko ja wiesz co chciałem tak zrobić, żeby kurde było widać. Kurde.
No, co było widać?
Yy, że mnie, jaka wysokość mniej więcej? Czekaj, ja stałem tam. Sobie na... Usunąłeś to? Nie, to dobrze. O, nawet zaznaczyłeś papierem.
Nie, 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 nie.
Eee, stałem tam. O Jezus, no dobra, jeszcze trochę to trzeba odbudować. I tu się zrobi kolejny takie, wiesz, wiesz o co chodzi.
No tak, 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 kolejną wyrzutnię.
I zaraz to stestujemy, czy to w ogóle będzie działać dobrze. Eee, kurde, usuwam sobie wszystko to, co jest potrzebne, nie? To jest, to jest...
Brakuje tu czegoś takiego jak, nie wiem, latanie.
No, dokładnie, w tym, szczególnie w tym creative, kurde. Oj, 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 kończy mi się e, moc
No, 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 no. Jaka moc?
<laughs> obliczeniowa, je. Nie no. Okej, to jest taką plandeczkę.
Anteczkę?
A ja sobie poskaczę po rurach.
Okej, jej.
I jedyna rzecz, którą mogę tu zrobić przydatną.
Flo, flota rurnik. Rur, rurkowiec.
Czekaj, spróbuję wylądować koło ciebie. O Jezu, ale lecę. Jakie to jest...
Wysoko to przeleciałeś?
Yy, nawet nie zwróciłem uwagi, wiesz? Jeszcze raz wezmę.
A to zwróć teraz. No zw zwróć to.
Dobra, zwrócę.
Bo ja nie wiem, jak to wysokie budować jeszcze, ale chyba za niskie to jest ogólnie.
Tak, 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 za niskie, bo ja to... Czekaj. No, przeleciałem to.
To srogo, dobra. Trzeba jeszcze...
Tak jeszcze trochę.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
Jeszcze. Dalej.
Gdzieś na tej wysokości?
Yy...
Ale wysoko, jak ja... <laughs> Kurde, jakie rusztowanie poustawiałem.
O co chodzi?
Poczekaj, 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 czekaj, nie skacz.
Hello.
Elo. Sam jesteś cwelo.
<gasps> Jeszcze mnie wyzywa od najgorszych.
<laughs>
Czekaj, już tutaj? To będzie to?
Czekaj.
Próbować?
A, ojej, bym spadł. Eee... Dobra, spróbuj trafić w tam pseudo obręcz.
Hmm.
<laughs>
Aha. <laughs> Dobra, czekaj.
O, siema.
Siema. Co się śmiejesz?
<laughs> Oj, ty ciulu.
Powiedz mi, co się śmiejesz? No.
Elo. <laughs>
<laughs> Jestem tutaj.
Eee, powiem tak. Pociąg A jedzie do, z punktu A. <laughs> Nie, pociąg z punktu A je, jedzie z punktu A do punktu B. Bla, bla, bla. Pociąg się wyjebał, wszyscy zginęli. <laughs> Pora grać C S A.
Pora na C. Dokładnie.
Dokładnie. Dobra.
O, wiesz co, ja uderzam w to. Musi być troszeczkę większe. Wyższe. Aha. Czekaj, to ja to może skasuję.
Obręcz się wyjebał. Co skasujesz? Nie, nie kasuj nic pode mną.
Obręcz.
Ósmenka. Aha, tak skasujesz, dobra.
No.
Um...
I tam... Ale mnie zdenerwuje ta... Czekaj, wyłączę to. O, jaka cisza. I czekaj, które silniki są bardziej wydajne? Bo może jeszcze dalej polecimy.
Nie wiem, które są bardziej wydajne. Mi się zdaje, że spalinowe, ale nie wiem. Mi się zdaje, że spalinowe, ale nie wiem.
Czekaj.
No czekaj, muszę tu zrobić piękną, piękną rzecz.
Wiesz co?
Co? Boże, jakie to jest piękne.
Chyba... Yy, chyba ten silnik elektryczny jest...
Jest wydajniejszy?
No... Znaczy, że wolny silnik z dużą ilością siły. Tłumacząc dosłownie.
Wolny silnik, a to jest który?
No, to jest właśnie ten... Yy, no.
Elektryczny? To, to jest napisane, że wolny, no to jest wolny.
Ale ma dużo siły.
No, czyli uciągnie ci ciężkie rzeczy, ale wolno.
Rozumiesz?
No rozumiem, jasne.
No właśnie. Nie, mi się zdaje, że nie.
No to...
I kurde, co oczywiście FooRmaN usunął sobie silnik z menu podręcznego. No to jest boskie, no.
A wiesz, co mnie zastanawia? Czy można by było zrobić tą właśnie wyrzutnię, tą twoją, aby kopała nas, znaczy kopała.
Po, po jądrach. Da się.
Aby kopała nas na przykład do tyłu.
No to, no to w drugą stronę zakręcić koła chyba wystarczy.
No właśnie, ale i wyobraź sobie coś takiego, że później by cię cofała w miejsce, powiedzmy plus minus tam, gdzie zaczynałeś i wyżej też by była konstrukcja i ta konstrukcja wyżej by cię kopała jeszcze i tak wiesz, tak jakbyś po ścianach skakał.
Aha.
Tak.
Jak w Prince of Persia.
No, dokładnie.
To nie grałem, nie wiem.
Ja też nie grałem, ale wiem, o co ci chodzi.
Nie grałeś? Ja. To się wstydź.
No nie, dla mnie to było...
Dobra, wielki test.
Johnny test.
A, wiem, o co ci chodzi. Żartuję. No, dawaj.
No, skacz.
Ja pierwszy?
No, skacz.
Dobra. Kurwa śmieciu. Przeleciałem. Jebać.
Czekaj, ja teraz.
No nie.
Nie, dlaczego to zrobiłeś? Dobra, ale da się w to, da się, trafi się w to.
No, czekaj, jak się dobrze zwolni.
No właśnie, to trzeba... No to nie, no to słabe po prostu. Słabe jest to, co zrobiłeś, naprawdę.
Wiem, przepraszam. Ewentualnie.
Nie, nie, nie mogę za bardzo zwolnić.
Fuck. Da się, da się. Co się nie da?
W ogóle podejdź sobie do tych kółek i skocz. Jest! Jej, mam już, mam już patent.
Jej.
<clears throat> Podejdź na maksa do tych kółek, do tych kół.
No.
E, I stojąc po prostu naciśnij spację i leciutko strzałkę do przodu, ale leciusieńko.
Dobra.
Ja tak, podchodzę. Spacja. Czekaj. No, idealnie. <laughs> Ale wtedy się udało, wtedy się udało.
<laughs>
O co chodzi?
Kurwa, nie mogę zaskoczyć.
No, skocz i leciutko.
Ja. Jej! Wow! <laughs> Rzuciłem na tą dolną, ty.
Widzisz, to jest już jakiś protip.
Jakiś protip jest.
Aj, no kurde, brakuje troszkę temu. No co, czemu nie mogę skoczyć? Co ty robisz?
Zjebałeś coś. No, co ty robisz?
Nie wiem, co się dzieje, czekaj. Spróbuj ty.
E?
Coś się popsuło? Czekaj. Nie wiem.
No, to ja skaczę.
Skoczyłeś bez problemu? Pokaż.
No zobacz.
Aha, w drugą stronę wziął to.
<laughs> Heheszki.
Ale śmieszek.
Czekaj, jakby obrócić, kurde, tak wiesz, jedną, jedną stronę w jedną stronę, a drugą stronę w drugą stronę. Może jestem królem, królem liryki.
Hmm.
To też działa.
Ale my się chyba wybijamy i tak z pierwszego kółka, wiesz? Także to nie będzie miało znaczenia.
No, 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 ale lewą stronę w, tam w, do przodu, a prawą stronę w, w tył.
Aha, rozumiem.
To jest dwustronne.
Rozumiem.
Ło, jak pa...
Ej, w sumie fajne.
Ja się nabiłem dupalem, ej. To jest dwustronne jak papier toaletowy. A dobra, w tym, w tej serii dwóch odcinków to by było na tyle, także graliśmy dziś, dzisiaj i ostatnio z Flotharem.
<laughs> Hejka, hejka.
<laughs> Jezu, widzisz, jak pomyślałem już o dwóch tych.
Fajne rzeczy naprawdę zbudowaliśmy.
Dokładnie, ciekawe rzeczy, także po więcej ciekawych rzeczy zapraszam do Flothara.
Nie.
I, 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 <laughs> i kiedyś może jeszcze do mnie, jak coś ciekawego zrobimy. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się.
Na razie.